Hej, tu ja z przyszłości, który montuje właśnie ten materiał i chciałbym szybko dodać kilka kwestii. Po pierwsze, ten materiał został nagrany dużo wcześniej niż jest publikowany i moje decyzje w tym czasie mocno uległy zmianie. Jak zapewne wiecie, już posiadam Rode'a NT1 generacji piątej w swoim zestawie, więc powiedzmy, że to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia. A po drugie, zwyczajnie nie chciałem, żeby materiał się zmarnował. Nie jest idealny, ale myślę, że warto go wrzucić na kanał tak, aby troszkę podbił ten watch time. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi to za złe. Pozdrawiam.
Cześć, ja jestem Rafał i witam Cię na kanale, na którym generalnie opowiadam o sprzęcie i o mojej przygodzie związanej z nim. Sama zawartość opakowania jest dosyć prosta, bo w środku znajduje się tylko i wyłącznie instrukcja i sam ten mikrofon, który jest naprawdę solidnie wykonany i to czuć od razu w ręku, ponieważ on waży praktycznie 1 kg i jeśli się nie mylę, jest głównie wykonany z metalu, co na dzień dobry robi naprawdę pozytywne wrażenie. Minusem wagi jest oczywiście fakt, że trzeba się wyposażyć w jakieś zdecydowanie solidniejsze ramię, które będzie potrafiło udźwignąć tego kolosa, ten ciężar, czyli 1 kg. Poza samym wykonaniem podoba mi się jeszcze możliwość regulacji w tym mikrofonie. Praktycznie bez większego problemu można go ustawić pod każdym kątem, więc zastosowany mechanizm właśnie w tym mikrofonie, czyli te pokrętła, są naprawdę sporym plusem i z tego co widziałem, zostały one przeniesione do tego lepszego ramienia od Rode'a, czyli PSA1+. I dla mnie osobiście sporym plusem tego mikrofonu jest fakt, że bardzo dobrze zbiera dźwięk z bliskiej odległości. Jeśli się oddalę tylko trochę, zacznę uciekać i będę praktycznie niesłyszalny. Z takiej odległości ten mikrofon zbiera jak najlepszy dźwięk, co może się przydać w miejscach takich jak zwyczajnie mieszkanie, które nie jest przystosowane akustycznie do nagrywania dźwięku. A dodatkowym plusem tego mikrofonu według mnie jest fakt, że on jest dynamiczny, czyli rejestruje jak najmniej dźwięków z otoczenia. Czyli w tym momencie ja sam osobiście mogę nagrywać w salonie i dla niego, i dla mnie nie będzie to problem, jeśli ktoś obok usiądzie i będzie coś robił. Te dźwięki po prostu nie będą słyszalne. Również jego sporym atutem jest fakt, że posiada wbudowany pop filtr, więc głoski wybuchowe nie powinny być większym problemem dla niego. No i tutaj przykład P, B, P, B. Gdybym mówił do niego z dosyć bliska i na wprost P, B, P, B, P, B, B. I większość tych głosek wybuchowych powinna być redukowana przez ten wbudowany filtr. Można się wyposażyć w dodatkową gąbkę, ale z mojego doświadczenia, już kiedyś posiadałem ten mikrofon, ta gąbka powodowała, że ten głos troszkę inaczej brzmiał, co nie do końca mi pasowało. Więc ja sam osobiście ustawiam go delikatnie od boku i właśnie gdy pojawiają się głoski wybuchowe, nie mówię wprost do niego, tylko delikatnie obok.
Ten cały materiał w ogóle nie dotykałem w postprodukcji, a jeśli już, to zobaczysz na ekranie, co zostało zmienione. To, co udało mi się zauważyć za pierwszym razem, jak kiedyś posiadałem ten mikrofon, to fakt, że jest dosyć głodny na głośność. Czyli w praktyce interfejs, który posiadałem, czyli w tamtym momencie to był Scarlett generacji trzeciej, musiałem dosyć mocno podbijać głośność. Co za tym szło, wszystkie szumy znacząco szły do góry. Ten problem zniknął, gdy przesiadłem się na Zooma F3, który potrafi nagrywać 32 bit float, co skutkuje tym, że szumy nagrywane na tym urządzeniu są naprawdę na niskim poziomie, a jak dla mnie są nawet niesłyszalne. Sam osobiście przy tym mikrofonie potrzebuję tylko delikatnej obróbki, jakiś tam delikatny kompresor nakładam, delikatne EQ, bo w niskich partiach lubi być czasem za bardzo basowo, jak na mój gust, więc kilkoma prostymi kliknięciami wszystkie bolączki, które miałem wcześniej, likwiduję w postprodukcji i nie zajmuje mi to dużo czasu. A na sam koniec myślę, że może powstać jedno pytanie, dlaczego ponownie wybrałem akurat ten mikrofon. Po pierwsze, nauczyłem się zdecydowanie lepiej pracować z samym dźwiękiem. Po drugie, wizualnie mi się podoba. Po trzecie, cena jego jest dosyć akceptowalna, więc shotguna sprzedałem i praktycznie w tej samej kwocie kupiłem Rode PodMica. A na sam koniec zwyczajnie chciałem poprawić jakość dźwięku. Jednocześnie mieć możliwość nagrywania przy domownikach obok i potencjalnie przyszłościowo jakiegoś rodzaju podcasty. Nadal mi chodzi po głowie uproszczenie tej całej metody mojej nagrywania, czyli zrezygnowanie jeszcze z Zooma F3 i wyposażyć się w mikrofon, który będzie bezpośrednio nagrywał po USB. I ostatecznie jeszcze chciałbym przetestować Rode NT1 generacji piątej. Potrafi podpiąć się bezpośrednio do komputera przez port USB typu C i w tej formie potrafi nagrywać również 32 bit float. Dodatkowo wspiera go aplikacja, w której można użyć dedykowanych funkcji takich jak kompresor, expander, gate czy exciter bezpośrednio podczas nagrywania, czyli w moim wypadku materiał by wyszedł już gotowy podczas nagrania, co może być dużym plusem. Sam fakt, że ten mikrofon się również mi podoba, zwyczajnie. Wersja czarna, aczkolwiek jest aktualnie niedostępna, jest trochę większy, ale finalnie myślę, że nie będzie mi to przeszkadzało. A podsumowując właśnie ten mikrofon, czyli Rode PodMic, myślę, że jest to solidna pozycja, szczególnie za te pieniądze, za które można go dostać. Głos, który rejestruję, w moim wypadku jest super, ja tu nie mam do czego się przyczepić. Mam nadzieję, że wersja druga pojawi się w tej samej formie co NT1, czyli będzie miał możliwość podpięcia się pod USB. Mam nadzieję, że to kiedyś nastąpi, a na moment nagrywania tego materiału mija mi z nim 14 dni. Używam go aktywnie, bo i do streamów, do rolek i do dłuższych materiałów, jak i również do rozmów poprzez FaceTime czy Skype'a. Aczkolwiek na sam koniec muszę zaznaczyć, że przy tym mikrofonie trzeba pamiętać, żeby Posiadać dobry interfejs, najlepiej dedykowany, bądź taki, który potrafi nagrywać naprawdę niskie szumy. Zdecydowanie polecam, ja jestem z niego zadowolony. I sam gdybym nie kombinował, jak uprościć cały mój workflow, jeśli chodzi o audio i jednocześnie poprawiając to, jak brzmi dźwięk, zdecydowanie zachowałbym go na dłużej. A tak powiedzmy, że jest mała szansa, że zostanie zmieniony.